Siema, jestem Marek i witam Was na moich lekcjach online. Dzisiaj będziemy uczyć się matematyki. Mam tutaj podręcznik z 5 klasy podstawów, czyli na poziomie Maćka. Co należy zrobić na samym początku lekcji?
Zostawić subskrypcję i łapkę w górę.
Nie. Co należy zrobić? Przywitać się!
A, dzień dobry.
Ale dobrze, że przypomniałeś o subskrypcjach, ponieważ aktualnie ten kanał jest najszybciej rozwijającym się kanałem w Polsce. Tak się stało, że wbiliśmy ponad 150 tysięcy subskrypcji w 2 tygodnie, także jeżeli jeszcze ty nie subskrybujesz tego kanału, to koniecznie to zrób i przypominam, że za 30 tysięcy łapek w górę wlatuje kolejny odcinek z lekcji online. Słucham?
Mogę już usiąść?
Oczywiście. W dniu dzisiejszym zajmiemy się ułamkami. To była strona 89, o ile dobrze pamiętam. A więc tak. Wiesz, co to ułamek?
Wiem.
To co to?
Taka część całości.
Część całości. Jakiej całości? Patrz, ja ci to zobrazuję.
Całości.
Patrz, masz tutaj Apple Watcha. Zrób mi z niego 1/3. Potrzebuję 1/3 Apple Watcha. Nie no, urwij.
No ale ja. Nie da się.
To czekaj, ja przyniosę ci coś.
Ale o co chodzi? Po co 1/3 z tego robić? Jak to dobry sprzęt jest.
Dobrze, daj to. Ja ci pokażę, jak wyliczyć 1/3 Apple Watcha.
A to nie jest 1/3. Halo.
Dobra, zaraz będziesz liczył, tak? Najlepiej chyba się pracuje na takim sprzęcie, co?
Jest 1/5, panie profesorze.
Dobra, nie da się tego otworzyć. Policz mi, ile to jest.
Z całego?
Tak, dużo.
No bardzo. Znaczy mało w sumie.
Dobrze, ten Apple Watch należy do ciebie teraz. Jest twój.
A za co to?
W prezencie za dobre wyniki w nauce. Dobrze, skoro jesteśmy przy ułamkach, to przygotowałem dla ciebie zadanie, które pobrałem sobie z matury z ubiegłych lat. I tutaj masz na przykład ułamek 9/13. Zgadza się?
No.
Dlatego też stwierdziłem, że to zadanie maturalne będzie odpowiednie, żeby się rozwiązał. Słucham?
A w której klasie my jesteśmy?
Piąta klasa podstawówki.
Dobra, dobra.
Jeszcze jakieś pytania masz?
Nie, już nie.
Dobrze, to ja czytam zadanie. Sławomir ma do pokonania 182 km, ponieważ jedzie w odwiedziny do Marka swoim Golfem trójką. Marek w tym samym czasie postanowił wybrać się do Sławomira. Wyjechał z domu godzinę wcześniej i jedzie ze średnią prędkością o 7 km na godzinę większą od Sławomira. Spotkali się w trasie, kiedy Sławomir tankował Golfa trójkę i miał pokonane już 9/13 trasy. Z jaką średnią prędkością jechał Marek? Znasz odpowiedź, czy musimy rozwiązywać?
Nie, znaczy...
Czyli rozwiązujemy.
No.
Dobrze, ja mam ci pokazać, jak to rozwiązać, czy sam rozwiążesz?
No tak średnio bym powiedział.
Dobrze, zapraszam, zapraszam. To jest bardzo łatwe zadanie. Ja rozwiązywałem przed chwilą i powiem ci, że ubawiłem się.
Dużo pod uwagę trzeba wziąć. Na przykład czy...
Dobrze, tutaj przede wszystkim bierzemy pod uwagę taki trójkącik.
Że marker jest śliski na przykład.
Patrz, jest taki trójkącik.
Jaki trójkącik?
Masz tam drogę, czas, prędkość. Znasz wzory na drogę, czas i prędkość?
Nie.
No to ja ci zapiszę te wzory, bo to będzie ci niezbędne do tego zadania. V, co to znaczy? Prędkość, tak?
No, chyba.
I to jest S przez T. Dalej S. Jaki to jest wzór?
No pewnie V i T.
A co z tymi V i T? Pomnożyć czy podzielić?
Pomnożyć.
Dobrze. No i teraz ostatni na czas.
Jaki to będzie?
No pewnie S i V.
Ale co, podzielić, pomnożyć?
Tak właśnie o to chodzi. No właśnie o to chodzi.
Dobrze, także przejdźmy sobie tutaj. Na samym początku musimy wypisać dane.
No.
Czy nie chce ci się tego robić?
A da się rozwiązać bez?
Chce ci się robić, czy nie?
Nie.
No to nie rób.
To tak można w szkole?
Można, oczywiście, to jest szkoła Kruszwila. No człowieku, no. O czym my rozmawiamy?
To co robimy dalej?
Dalej robimy ułamki. Zrób te ułamki, ja po prostu do ciebie wrócę, tak?
A ja już chyba wiem, o co chodzi w tym ułamku, wiesz?
O co chodzi?
No to jest jedna.
No to jest jedna, tak?
Tak.
To jest jedna, tak?
Tak, 1/3 oczywiście.
No i co dalej?
Znaczy, no.
Pomogę ci. No i teraz wyliczaj.
A gdzie jest zegarek?
Chyba tu.
Gdzie? A, tu. Pasek, to i to. To jest kolejna 1/3. No i pudełko to jest 1/3, czyli...
Brawo! Słuchaj, no tego się nie spodziewałem po tobie. Dobrze, powiem ci szczerze, że nie chce mi się prowadzić tej lekcji, tak? No może ty ją poprowadzisz.
To ja jestem nauczycielem, czy pan?
Ty masz się uczyć, tak? A nie ja.
Pan mnie ma uczyć.
Nie, ja sobie pooglądam filmy na YouTubie.
Co ja mam teraz zrobić?
No rozwiązuj zadania, ja sobie pooglądam na YouTubie filmy.
A dostanę coś za zadania?
Nie, sam sobie wybierz. A ja sprawdzę zaraz. Jeszcze pójdę sobie coś do jedzenia zrobić.
Może być i to. Ułamek zwykły.
A co ty robisz? I czemu tu jest taki śmietnik?
Ja już znam odpowiedź, panie profesorze. Chciałem 7, nie?
Wiesz ty co, żeś na biurku taki śmietnik zrobił.
Nie.
Dobrze, co ty tam napisałeś? Marek jechał ze średnią prędkością 7 km na godzinę większą niż Sławomir. Brawo!
Odpowiedź, dobra?
Ja nie wiem, czy ja mam jakieś pieniążki, żeby ci zapłacić za to, za takie wyniki. Ja skończę po pieniążki, ja ci zapłacę, nagrodę dostaniesz, tak?
To faktura sprzedaż? Za to?
Za rozwiązanie dobre.
Dawaj.
Co prawda spodziewałem się innego wyniku, ale to też będzie dobre.
Ale jest prawidłowy.
Jest jak najbardziej.
Pieniądze.
Na ile wyceniasz sobie tamto zadanie?
Na tyle, co trzymasz w ręku.
Nie, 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 bo to muszę mieć na całą lekcję. Na ile, tak szczerze, tak?
To na 1/3 tego, co trzymasz w ręku.
Nie oszukujemy się. Nie no, to za dużo, 1/3.
No jak za dużo? To na 1/5 tą.
Tyle będzie ok?
Pokaż.
Bo to trudne zadanie było raz, 2, 3, 4, 15, 16.
Pokaż.
1600 zł. Dobrze? Za każdą dobrą odpowiedź będziesz dzisiaj otrzymywał pieniądze.
Dobra.
Także, co to jest ułamek? Ułamek to jest część całości. Tutaj mam 13 zadań, które sobie rozwiążemy, więc słuchaj.
Pan się nie wypłaci.
To pierwsze zadanie. Zapisz w postaci ułamka. A. 1 druga. B. 3 piąte. C. 1 dziesiąta. Chcesz, żebym zrobił to za ciebie? Nie wstawaj!
Nie, ja umiem.
Nie wstawaj! Chcesz, żebym zrobił to za ciebie? Ja zrobię.
Nie, ja chcę, bo ja chcę wygrać pieniądze.
Dobrze, to trzymaj.
Czyli co mam zapisać?
A. 1 druga.
Ale to jest w postaci ułamka tego czy dziesiętnego?
Ułamki zwykłe.
1/2.
B. 3 piąte.
3 piąte.
C. 1 dziesiąta.
1/10.
Brawo!
Słuchaj, jestem na ciebie naprawdę dumny, dlatego dostaniesz 3/5 tysiąca. Co ty na to?
3 piąte tysiąca? To dostanę 600.
Ile to będzie? 600 zł dostaniesz.
Czyli 6 dziesiątych.
To co, możemy przejść do następnego zadania.
Tak.
Kolorem zielonym zamalowano pewną część prostokąta. Jest to, spójrz sobie na ilustrację.
No. Jedna... Nie, poczekaj. Zielonym, tak?
Tak.
5.
Ja ci czekaj, żeby było spokojnie, spokojnie, daj mi na chwilę.
Sam se umiem prostokąty rysować.
Nie, nie. No proszę, daj mi.
Rysujesz tak, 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 tak i to jest 5 szóstych.
5 szóstych, świetnie. To co? Teraz dostaniesz 5 szóstych tysiąca. Ile to będzie?
5 szóstych tysiąca?
No, ile to będzie? Chyba że wolisz 6 piątych tysiąca.
To ja wolę 6 piątych tysiąca.
Dobrze, nie ma problemu.
Ile to jest 6 piątych tysiąca?
1200. Dobrze, kolejne zadanie. Narysuj 5 prostokątów o wymiarach 4 kratki na 6 kratek.
Tu nie ma kropek.
Daj, ja ci to zrobię. Patrz. Ile było 5 prostokątów? Pierwszy, drugi, licz głośno. Stówka za kreatywność. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Co się stało?
I czeka. Męcząca ta matematyka.
Co jest męczące? Dobrze, słuchaj. Twoje zadanie jest następujące. Pokoloruj odpowiednio jedną drugą prostokąta. Jedną drugą. Wiesz, ile to jest?
Wiem.
Może na pieniążkach lepiej ci pokazać?
Nie, nie trzeba.
Patrz, jedna druga, zobacz tutaj, jedna druga tego.
Ale ja już pokolorowałem.
Ale jeszcze raz ci pokażę. Jedna druga tego to tyle.
No wiem.
Zatem co do ciebie trafia?
To.
I co do ciebie trafia?
No jedna druga, czyli to.
A co jeszcze zostało?
No jeszcze jedna, jedna druga.
Jak jedna druga? To jest całość. Dobrze.
No i co?
Za pomyłkę też mogę ci zapłacić. Dalej. Zamaluj 2/3 prostokąta.
2/3. Już.
2/3 prostokąta.
A, dobra. No, czy chodziło mi, że to są 2/3, nie? No.
Nie, nie, nie. To 2/6 były.
No już.
Dobrze, pięknie. To co? Znowu płacimy? To dla ciebie.
Jak pan to liczy?
Ja liczę swoim taryfikatorem. Dalej, 5 szóstych. Proponuję zamalować te i jedno zostawić.
A czemu jedno zostawić?
No bo 5 szóstych. Liczymy, patrz.
A, dobra, nic.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 5 szóstych, czyli zamalowujesz tylko 5. Perfekcyjnie wykonane zadanie. To było trudniejsze, także więcej też płacimy. 200 tym razem. 3 ósme.
3 ósme.
Tak, wiesz, w jaki sposób to zrobić najłatwiej?
Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie mam pojęcia, ale dam radę. Czyli to będzie raz, dwa, trzy. Ile to miało być?
3 ósme.
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, raz.
Dobrze, jest źle, ale nie zwracajmy na to uwagi. Proszę, tutaj dla ciebie trudne było, długo się zastanawiałeś. Dobrze, teraz 7 dwunastych.
Ciężkie to. Jak 7 dwunastych? A mogę...
7 dwunastych, patrz. Możesz sobie skrócić ten ułamek tak naprawdę w nieprawidłowy sposób. Daj mi na chwilę, ja ci pokażę.
Nie da się skrócić 7 dwunastych.
No wiem, że się nie da, ale jak się chce, to wszystko się da. Można też to zrobić na patencie. 3